Dlaczego tak wielu mężczyzn wydaje się zainteresowanych, a potem nagle odchodzi bez wyjaśnienia? Ta niespodziewana cisza boli, dezorientuje i pozostawia głębokie blizny, ale istnieje ukryty psychologiczny powód, którego prawie nikt nie ujawnia. Tutaj dowiesz się, jak rozszyfrować te sygnały i zmienić swój styl relacji. Zasubskrybuj kanał już teraz, aby nie przegapić ważnych treści, które otwierają oczy i dodają sił kobietom takim jak ty. Wszystko zdawało się być w harmonii. Wysyłał czułe wiadomości, wyrażał zainteresowanie i snuł plany na przyszłość. Czułaś, że rozkwita coś wyjątkowego, rzadka więź. Taka, która chwyta za serce i sprawia, że wierzysz, że w końcu znalazłaś kogoś innego. Ale nagle, niemal bez ostrzeżenia, jego zachowanie się zmienia. Jego wiadomości stają się coraz bardziej rozproszone, entuzjazm słabnie, a ty zaczynasz czuć motyle w brzuchu, jakbyś miała stracić coś, co ledwo się zaczęło. W głowie kłębią ci się pytania. Co zrobiłam źle? Czy powiedziałam za dużo? Czy on znalazł kogoś innego? To uczucie jest druzgocące, ponieważ pozostawia cię w stanie nieustannego zwątpienia, próbując rozszyfrować gesty, ciszę i nieobecność. Czy kiedykolwiek tego doświadczyłaś? Tego momentu, gdy mężczyzna bez wyraźnego powodu odsuwa się właśnie wtedy, gdy związek wydawał się najbardziej obiecujący? To doświadczenie nie jest zbiegiem okoliczności. Prawda jest taka, że nie chodzi tylko o jego nastawienie czy zachowanie, ale o coś znacznie głębszego, coś, co działa w nim, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. To właśnie w tym momencie psychologia oferuje odpowiedzi, które zmieniają nasze postrzeganie tego wycofania. Carl Jung, kluczowa postać w badaniach nad psychiką, powiedział, że większość naszych reakcji wynika z nieświadomych wzorców. Oznacza to, że wiele naszych działań, w tym wycofanie się z relacji, nie jest świadomych. Jung może je później usprawiedliwiać wymówkami w stylu jestem zajęty lub nie jestem gotowy na coś poważnego, ale źródło tkwi w niewidzialnych siłach wewnętrznych, które kształtują jego uczucia i reakcje. I właśnie na tym poziomie leży klucz do zrozumienia, dlaczego mężczyźni dystansują się, nawet gdy czują pociąg i zainteresowanie. Kiedy kobieta zrozumie ten ukryty mechanizm, przestaje wpadać w pułapkę myślenia, że wycofanie oznacza natychmiastowe odrzucenie lub całkowity brak zainteresowania. Zamiast tego uświadamia sobie, że ten ruch odzwierciedla coś, co dzieje się w nim samym.
Lęk przed utratą własnej tożsamości, trudności w radzeniu sobie z intensywnymi emocjami, a nawet konflikt między pożądaniem a autonomią. Oto tajemnica męskiego dystansu. Nie chodzi o to, czy jesteś wystarczająco dobry, czy nie. Chodzi o to, że mężczyzna mierzy się z wewnętrznymi zmaganiami, które rzadko wypowiada na głos. A oto jeszcze bardziej intrygujący szczegół. Twoja reakcja na to rozstanie może wzmocnić lub osłabić te nieświadome wzorce. Jeśli wpadniesz w desperację, będziesz wysyłać przesadne komunikaty lub będziesz nalegać na wyjaśnienia. Jego umysł zinterpretuje to jako presję. Ta presja podsyca impuls do ucieczki, ponieważ odwołuje się do strachu przed utratą wolności. Jednak gdy reakcja jest inna, bardziej skupiona i pewna siebie, zaczyna zaglądać w głąb siebie i uświadamia sobie, że to nie sam związek mu zagraża, ale sposób, w jaki radzi sobie ze swoją wrażliwością. Otwiera to fascynujące pole do refleksji, ponieważ całkowicie zmienia zasady gry. Zamiast czuć się winnym lub bezbronnym, zaczynasz rozumieć, że mierzysz się z uniwersalnym schematem, który dotyka niezliczone kobiety. Ta świadomość dodaje sił, ponieważ uwalnia od ciężaru to tylko ja i ujawnia, że istnieje głębokie psychologiczne wytłumaczenie tego, co wydaje się nielogiczne. Teraz chcę, żebyście aktywnie uczestniczyły w tej rozmowie. Napiszcie w komentarzach, czy kiedykolwiek doświadczyłyście takiej sytuacji i jak się czułyście, gdy zaczął się odsuwać. Możecie nawet napisać krótkie zdanie. Ja też to przeżyłam. Ten prosty gest pokaże, że nie jesteście same i zainspiruje inne kobiety do przyznania, że przechodzą przez to samo. W końcu dzielenie się doświadczeniami to potężny sposób na budowanie więzi i dodanie otuchy tym, którzy potrzebują usłyszeć, że nie są osamotnieni w tym procesie. To pierwszy krok do zrozumienia tajemnicy męskiego wycofania. Im lepiej rozumiesz, co kryje się za tym zachowaniem, tym bardziej uświadamiasz sobie, że odpowiedź nie leży na powierzchni, lecz w niewidzialnym wewnętrznym mechanizmie. Właśnie tutaj psychologia jungowska staje się narzędziem odkrywczym, ponieważ pokazuje, jak nieświadome siły kształtują pozornie niewytłumaczalne postawy. Oznacza to, że wycofanie, którego doświadczasz, może być czymś znacznie więcej niż tylko zmianą zainteresowań. Wielu mężczyzn nie odsuwa się, bo przestały im się podobać lub nagle stracili zainteresowanie. Za tym dystansem kryje się coś znacznie głębszego, ukryty motyw psychologiczny, który działa bezgłośnie. Kryje się w nich niemal instynktowny lęk przed emocjonalnym pochłonięciem, utratą autonomii i poczucia wolności, które uważają za niezbędne. Ten lęk nie jest świadomy. Mężczyzna nie budzi się z myślą: Odsunę się, żeby nie zatracić się w tym związku. Wręcz przeciwnie, to coś, co działa niewidzialnie, sterując jego reakcjami, mimo że nie potrafi tego sobie wytłumaczyć. I dlatego tak wiele kobiet jest zdezorientowanych, bo jego słowa nie idą w parze z czynami. W praktyce to, co się dzieje, jest proste do zrozumienia, ale trudne do zaakceptowania. Kiedy kobieta okazuje nadmierną dostępność, kiedy poświęca mu całą swoją energię, czas i uwagę, jego podświadomość interpretuje to jako zagrożenie. Nie dlatego, że nie powinnaś się poświęcać, ale dlatego, że ten nadmiar bezpośrednio dotyka wrażliwego punktu lęku przed utratą tożsamości. Męska podświadomość interpretuje ten ruch jako presję, nawet jeśli po prostu wyrażasz uczucie lub próbujesz okazać zainteresowanie. Automatyczną reakcją jest odsunięcie się, ponieważ u niego intensywna bliskość wyzwala uczucie, że zaraz zostanie emocjonalnie pochłonięty. To jest prawdziwy, ukryty motyw. Nie chodzi o to, że jesteś mniej atrakcyjna, mniej interesująca czy mniej godna miłości. Chodzi o to, że on nie wie, jak poradzić sobie z własną wrażliwością. Wycofanie się pojawia się jako mechanizm obronny, jako nieświadomy odruch, by chronić tę część jego osobowości, która boi się oddać się całkowicie. Jung powiedział, że największe ludzkie konflikty są powiązane z nierozwiązanymi wewnętrznymi bitwami i w tym przypadku właśnie tak się dzieje. Mężczyzna dystansuje się, ponieważ nie potrafi udźwignąć ciężaru własnych emocji. I właśnie w tym miejscu tak wiele kobiet się gubi, bo wierzy, że musi więcej udowodnić, okazywać jeszcze większe zainteresowanie, wysyłać czułe wiadomości, być zawsze dostępna, ale nieświadomie to potęguje jego lęk. Jakby każdy czuły gest oznaczał w nim utratę przestrzeni, utratę kontroli. Ta nieświadoma interpretacja uruchamia instynkt ucieczki, a kobieta w końcu interpretuje jego milczenie jako odrzucenie, podczas gdy w rzeczywistości jest to jedynie próba podtrzymania iluzji autonomii. Trudno się do tego przyznać, bo w głębi duszy pragniesz kochać i być kochanym. Ale kiedy zrozumiesz, że jego reakcja jest związana z tym ukrytym lękiem, całkowicie zmienisz sposób, w jaki postrzegasz rozstanie. To nie koniec, to nie znak, że nie jesteś wystarczająco dobra. To po prostu przejaw jego trudności w radzeniu sobie z intensywnymi emocjami. To zrozumienie jest wyzwalające, ponieważ pozwala spojrzeć na sytuację z szerszej perspektywy. Być może zauważyłaś, że im bardziej się poddajesz, tym bardziej on zdaje się oddalać. To dowód na to, że psychologicznie dzieje się coś o wiele poważniejszego. To tak, jakby niewidzialna nić łączyła twoje poddanie się z jego podświadomym strachem. I z każdym krokiem, który robisz bliżej, on czuje potrzebę cofnięcia się o dwa kroki. Nie dlatego, że nie chce być z tobą, ale dlatego, że nie potrafi jeszcze stawić czoła tej wrażliwości. Teraz chcę, żebyście się zastanowiły i podzieliły w komentarzach. Czy kiedykolwiek czułyście, że właśnie wtedy, gdy byliście najbardziej oddane, on zaczął się odsuwać? Jeśli tak, napiszcie po prostu: czułam to. To krótkie zdanie, napisane przez kilka kobiet, pokaże wam, że nie jesteście same i że to doświadczenie jest częstsze niż się wydaje. Co więcej, otworzy ono przestrzeń dla innych, aby uświadomili sobie, że oni również doświadczają tego cichego schematu. To jest ciężar ukrytego motywu. Jest niewidoczny, niewypowiedziany, ale manifestuje się w każdym nagłym odejściu. Im lepiej rozumiesz tę logikę, tym bardziej uświadamiasz sobie, że nie chodzi o poczucie winy czy brak poczucia własnej wartości, ale o niezdolność do radzenia sobie z emocjami, które go przerastają. To dopiero początek zmiany perspektywy, która może odmienić twoje postrzeganie związków i męskich postaw. Kiedy mężczyzna zaczyna się oddalać, wiele kobiet instynktownie próbuje zrekompensować tę pustkę. Pojawia się niemal niekontrolowana potrzeba udowodnienia sobie, pokazania, że warto z tobą zostać. Wysyłasz mu więc dodatkowe czułe wiadomości. Często pytasz, jak się miewa, starasz się być zawsze dostępna i robisz wszystko, co w twojej mocy, aby uświadomił sobie, że nie musi się odsuwać. Ta rezygnacja, zrodzona ze strachu przed stratą, ostatecznie przekształca się w siłę, która popycha go jeszcze dalej. Nieświadomie dajesz jego podświadomości dokładne potwierdzenie tego, czego się boi: utraty autonomii i pochłonięcia emocjonalnego. Nikt ci tego nie powiedział, ale to, co robisz, żeby się trzymać, może być właśnie tym, co sprawia, że ucieka. Kiedy uparcie dążysz do większego kontaktu, kiedy podwajasz swoje wysiłki, kiedy starasz się wyglądać idealnie, żeby nie dawać mu powodów do dystansu, odbiera nie sygnał miłości, ale presję. A ta presja nie jest racjonalna, nie rozumie jej, ani nie wyraża jasno. To cicha reakcja jego podświadomości, która interpretuje twoje poświęcenie jako ryzyko.
Czuje się jak w więzieniu, nawet jeśli po prostu próbujesz okazać mu uczucie. Ta dynamika jest okrutna, ponieważ tworzy cykl bólu. Im więcej dajesz, tym bardziej on się dystansuje. Im bardziej szukasz bliskości, tym więcej usprawiedliwień znajduje, by się wycofać. Jego milczenie narasta, a twój niepokój narasta. Zaczynasz się zastanawiać, czy powinnaś była postąpić inaczej, czy powinnaś była być chłodniejsza, mniej intensywna, bardziej wyrachowana. Ale prawda jest taka, że problemem nie jest twoje pragnienie miłości, ale wpływ, jaki ta nadmierna miłość ma na niego. Niewidzialnym błędem, który przyspiesza dystans, nie jest kochanie za bardzo, ale przekonanie, że okazywanie zbyt dużej miłości jest rozwiązaniem problemu trzymania się kogoś, kto wewnętrznie boi się oddać siebie. Ten błąd jest niewidoczny, ponieważ w twoim odczuciu po prostu okazujesz troskę, uczucie i szczere zainteresowanie. Jednak dla męskiej podświadomości staje się to sygnałem, że wolność jest zagrożona. Czuje, jakby tracił kontrolę nad własnym życiem, jakby każdy gest uwagi był krokiem w kierunku więzi, której nie jest pewien, czy uda mu się utrzymać. To tak, jakby każda wiadomość, którą wysyłasz, każde naleganie na bycie obecnym, wzmacniało ten ukryty lęk przed zatraceniem się w związku. A najtrudniej zaakceptować, że im bardziej starasz się to ratować, tym szybciej więź się rozpada. To tak, jakby istniała cienka granica między bliskością a duszeniem się i nieświadomie ją przekraczasz, wierząc, że robisz wszystko, co w twojej mocy. Ten ruch jest niemal automatyczny, ponieważ serce nie chce zaakceptować rozłąki, a umysł uparcie szuka sposobów na przywrócenie połączenia. Ale każdy gest przynosi odwrotny skutek. Ile razy zauważyłeś, że po naleganiu twój partner reagował jeszcze chłodniej? Ile razy czułeś, że kiedy próbowałeś rozwiązać sprawę z uczuciem, spotykałeś się jedynie z milczeniem? Ten schemat nie jest wyjątkowy. Powtarza się w niezliczonych związkach i właśnie dlatego tak ważne jest, aby rozpoznać ten niewidoczny błąd. Bo kiedy zrozumiesz, że to naleganie przyspiesza dystans, zaczniesz dostrzegać, że istnieją inne, znacznie skuteczniejsze i ciche sposoby na przerwanie tego cyklu. Chcę, żebyście napisały w komentarzach, czy kiedykolwiek tego doświadczyłyście. Wystarczy, że napiszecie: im bardziej się starałam, tym bardziej on uciekał.
To zdanie trafi do wielu kobiet, które obejrzą ten film i stworzy sieć wsparcia i uznania. Powtarzając tę prawdę, utwierdzasz się w przekonaniu, że nie jesteś sama w tym procesie i pomagasz innym kobietom zrozumieć, że to, czego doświadczyły, również wpisuje się w ten niewidzialny schemat. Ten błąd nie jest twoją winą, ale zrozumienie, jak do niego dochodzi, jest kluczowe dla zmiany dynamiki, ponieważ twoja reakcja na rozstanie ma bezpośredni wpływ na jego podświadomość. A to, co robisz w chwilach ciszy, może zadecydować o tym, czy będzie kontynuował ucieczkę, czy też prędzej czy później poczuje chęć powrotu. Oto punkt zwrotny, który tak wiele kobiet przegapia. Zamiast gonić, błagać o uwagę lub próbować przekonać mężczyznę, żeby został, kluczem jest odzyskanie swojej cichej kobiecej energii. Jung mówił o indywiduacji, procesie stawania się całością, o ponownym połączeniu się z własną esencją bez polegania na zewnętrznym poparciu. Oto sekret, który zdradzają nieliczni. Kiedy przestajesz się gubić, próbując zatrzymać kogoś, zaczynasz na nowo odkrywać swoją naturalną siłę. Ta siła nie jest hałaśliwa, nie musi niczego udowadniać, nie musi nalegać. Wręcz przeciwnie, to cichy magnetyzm, który wyraża się, gdy trzymasz się swojej, dbasz o siebie i pokazujesz, że twoje życie lśni nawet bez jego obecności. Kiedy dbasz o swoją przestrzeń, dzieje się coś potężnego. Nie czuje już niewidzialnej presji, która go odpychała. Jego podświadomość, która wcześniej interpretowała każdy uporczywy gest jako zagrożenie, teraz dostrzega wolność. A wolność jest jedną z największych atrakcji. Mężczyzna może naprawdę się zbliżyć tylko wtedy, gdy czuje, że może istnieć obok kogoś, nie tracąc własnej tożsamości. Szanując jego przestrzeń i jednocześnie pokazując, że masz swój własny świat, budzisz w nim pragnienie bycia bliżej. Skupienie uwagi na sobie nie oznacza bycia zimnym czy obojętnym, oznacza odzyskanie energii. Zainwestuj w to, co rozświetla twoje oczy, w swoje projekty, przyjaciół, poczucie własnej wartości, swój wygląd, swoje życie emocjonalne. Kiedy znów staniesz się priorytetem w swoim życiu, wysyłasz jasny sygnał. Jesteś kobietą, która wie, kim jest i nie musi się dostosowywać, aby być akceptowaną. To ten rodzaj kobiecej energii, która naturalnie przyciąga, ponieważ nie jest to potrzeba, a spełnienie. I oto objawienie. Wielu mężczyzn ucieka, czując, że są jedynym źródłem szczęścia kobiety. Ta presja jest nie do zniesienia, ale kiedy uświadamia sobie, że twoje życie wciąż pulsuje, że nigdy nie przestajesz promieniować. Coś w jego podświadomości się zmienia. Rozumie, że ma do czynienia z kimś wyjątkowym, kimś, kto nie musi poświęcać się dla miłości, a to budzi w nim szacunek, podziw, a przede wszystkim pociąg. Ta zmiana jest zaskakująca, ponieważ całkowicie przerywa psychologiczny cykl. To, co kiedyś było presją, staje się teraz wolnością. To, co kiedyś było strachem, staje się pożądaniem. A kiedy najmniej się tego spodziewasz, ten mężczyzna, który wydawał się odległy, zaczyna się do ciebie zbliżać. Nie dlatego, że go goniłaś, ale dlatego, że czuł, że jest dla niego przestrzeń, by być sobą u twego boku. To rodzaj przyciągania, które nie buduje się wysiłkiem, ale energią, opanowaniem i świadomością. Pomyśl o tym, ile razy odkładałeś na bok własne pragnienia, próbując zatrzymać kogoś przy sobie. Ile razy poddałeś się, żeby uniknąć utraty związku. To jest schemat, który należy przełamać, a ścieżka jest dokładnie odwrotna. Pokazać poprzez swoje działania, że nie musisz tracić siebie, aby utrzymać kogoś blisko. To naprawdę zaskakujące działanie, które zmienia zasady gry. Teraz chcę, abyście w komentarzach zostawili proste zdanie, które wzmocni to nowe podejście. Wybieram odzyskanie swojej energii. Zapisz je i zobacz, jak każde słowo ma symboliczną wagę, nie tylko dla ciebie, ale i dla innych kobiet, które je przeczytają. To zdanie tworzy zbiorowy pakt siły, pokazując, że wiele z nas wybiera tę samą drogę. Im częściej będzie się ono pojawiać, tym więcej kobiet poczuje się zainspirowanych do przejścia od pogoni za czymś do świadomości własnej wartości. To początek głębokiej zmiany, bo kiedy akceptujesz swoją cichą kobiecą energię, mężczyzna nie czuje już potrzeby ucieczki. Zamiast tego uświadamia sobie, że jest przestrzeń do rozwoju u twego boku, a to właśnie rozpala płomień pożądania i szacunku. Jego wycofanie się to nie koniec, to po prostu odbicie tego, co dzieje się w nim i co najważniejsze, jak reagujesz na ten ruch. Dziś przekonaliśmy się, że nie chodzi o brak poczucia własnej wartości, ale o nieświadome wzorce, które wyzwalają strach. Kluczem jest odzyskanie swojej cichej kobiecej energii, skierowanie uwagi na siebie i pokazanie, że twoje życie jaśnieje. W ten sposób nie tylko przerywasz cykl wycofania, ale także na nowo budzisz jego atrakcyjność i szacunek. Jeśli ta treść dała ci jasność, zasubskrybuj kanał już teraz, aby nadal otrzymywać informacje, które ujawniają ukryte sekrety męskiego umysłu. Chcę, abyś aktywnie uczestniczył w 1700 tej rozmowie. Napisz w komentarzach, czy doświadczyłaś kiedyś takiego rozstania, jak zareagowałaś. Dzielenie się swoimi doświadczeniami pomoże innym kobietom odkryć siebie i stworzyć społeczność wsparcia i transformacji. I nie zatrzymuj się na tym. Obejrzyj również inne filmy na kanale, które poruszają ten sam temat, ponieważ im lepiej zrozumiesz tę niewidzialną dynamikę, tym lepiej będziesz przygotowany do zmiany sposobu, w jaki budujesz relacje. Bądźcie czujni, bo w następnym filmie będziemy kontynuować tę podróż odkryć, prezentując coś, co jeszcze bardziej otworzy wasze perspektywy na relacje i samopoznanie. Do tego czasu dbajcie o swoją energię i do zobaczenia wkrótce na kolejnym spotkaniu.